Witam, witam, ja jestem Sobin, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Więc na początku subskrybujcie mój kanał, klikajcie dzwoneczki, żeby być na bieżąco. No i zostawcie lajka, jeśli film wam się spodoba. No i co? Zaczynamy. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym zrobić takie coś, że jak wiecie, że jak się tak... Czekajcie, pokażę wam. Jak się tak obracamy, to możemy kogoś do na przykład sojusznika znaleźć. I teraz chciałbym takie coś zrobić. Znaleźć sojusznika. O, może... Aha. No nie wie, co to jest. No sojusz chce. Sojusz. No Jezu, no. Nie, to nie. Ha! Ale ją rozwaliłem. Słuchajcie, ludzie chyba na to nie reagują. Czekajcie, ja... Ej, nie, no ludzie nie reagują na to. Jest, ładnie. Ładnie. Okej, numer dziesięć. Słuchajcie, to chyba oni nie chcą być, ale słuchajcie, e, gramy do pięciu minut i słuchajcie, pokażę wam nową gierkę, gdzie będziecie mogli pisać, gdzie będę mógł robić takie challenge, można powiedzieć, coś takiego. Gierka jest naprawdę zarąbista. Bym powiedział zajeb... ale nie. Na prawa autorskie. Ale nie, serio. Ta gra jest zarąbista. Sojusz? No nie! <laughs> Nie! Nie, kurde! Wiedziałem! Nie, no ja tak myślałem, nie? Kurde. I serio, ja myślałem, że on już e, będzie ten sojuszem, ale on tylko... No wiecie. Okej. Okay. Gościu. Gościu.
Serio? I dobra, nie, to nie ma sensu, bo ja tylko tracę pucharki. Naprawdę. A słuchajcie, ja wam <clears throat> jeszcze nie powiedziałam, jutro o piętnastej jest koniec, e, tak można powiedzieć, tego konkursu, co jest e, ten napisany tam, więc piszcie komentarze, ci, którzy oglądają film, nazywa się tam yy, czekajcie, bo zapomniałem. No co? Serio? E, dobra, film się tam nazywa yy, konkurs na nazwę klanu w Brawl Stars czy coś takiego. Na koniec filmiku, e, tego filmiku wam pokażę to. No i okej, gramy. Więc wam tam pokażę i piszcie komentarze. Bo ja jeszcze nie sprawdzałem, a tak myślę, że będą tam filmy. To znaczy komentarze. Jestem ciekaw, kto tam pisał, bo ja miałem nazwę y, tych osób, czyli tam Rekon z Pasjonaci Rowerów, polecam jego kanał, grałem z nim w Brawl Stars i na pewno będę z nim grał. I okej. Nie wiem, może jeszcze mi się da tego sojusznik, może sojusznik będzie. No nie. No nie, no nie rozumiem. Nie. Nie. Ja się. Dobra, słuchajcie, my się widzimy już w tej gierce. Okej, słuchajcie, gierka nazywa się yy, V trzy D czy F trzy D. Jak to woli tam mówić. Słuchajcie, o to chodzi w tej gierce, że robimy triki, tam zbieramy punkty i takie tam. I naprawdę mi się ta gierka podoba, bo na przykład, czekajcie, pokażę wam, co byśmy mogli zrobić. Na przykład byśmy mogli, byście mi napisali, zrób, e, nie wiem, butterflipa e, tutaj na przykład. No i ja bym musiał to wykonać. Bym się nie poddawał, ja bym to robił. Naprawdę. I myślę, że będziecie pisać yy, yy, tam komentarze, no chyba że wam się ta gierka nie podoba na moim kanale, no to nie będę jej nagrywał, nie wiem, ja teraz wam tylko ją pokazuję. Więc dzisiaj jest ogólnie główny filmik z tą grą. No i myślę, że fajna, bo mi się ta gra naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo podoba.
Wszystkie triki, które tutaj mogą być. Kurde, trochę mi nie wyszło. Aha, spoko. <clears throat> No i taka jest animacja. Tutaj możemy sobie jeździć. Okej, tutaj możemy sobie takiego trika strzelić. Okej. No i ładny trik. Tutaj możemy oczywiście... Wiecie, co jest tutaj najgłupsze? Patrzcie. To jest e, manual. Nie? A teraz spójrzcie na to. Czekajcie, tylko sobie odwrócę. To jest takie głupie. Przecież można robić... Ej, ja nie wiedziałam, że manuala można robić e, e, ten... E, tyłem. Nie wiedziałem, naprawdę. <clears throat> Serio nie wiedziałem. What? Okej. Co to jest? Aha. A i tutaj możemy sobie tak zjechać. Ładnie, pięknie. Tutaj mamy taką gwiazdeczkę. Oczywiście standardowo reklama. Słuchajcie, być może dzisiaj albo jutro będzie film z Robloxa. Ogólnie zainstalowałem Robloxa i myślę, że film, filmy wam się z Robloxa też spodobają, bo naprawdę fajna jest ta gra. Ci, którzy nie wiedzą, co to za gra, to się właśnie dowiedzą. Gra jest również dostępna na komputer. No to pewnie wszyscy wiedzą. Nie wiem, może to głupie, że ja tak mówię, ale no po prostu jak ktoś nie wiedział, co to Roblox, no to teraz już wie. Okej. Tutaj można tak. Skoczę. Tak, przeskoczę. Okej. Teraz tutaj takie. Czekajcie. Coś nie wyszło, powiem wam. Czekajcie. <clears throat> Coś nie wyszło. <laughs> Okej, to... No... Świetnie, nie? Normalnie świetnie. Można upaść na świeży ryj. Ryj można upaść. Świetnie. Ale ogólnie ci, którzy lubią takie gry jak na przykład triki na B M X, to polecam tą gierkę. Bo gierka naprawdę zarąbista, wciągająca. I można robić takie upadki. X D. Można takie triki robić.
Więc okej, ja tutaj sobie jeszcze strzelę. Dobra, i teraz dla mnie challenge. Yy, robić ten... Robić trik jakiś, jechać tyłem. Ale na tej rampie. Okej. I oczywiście nie wyszło. Ogólnie fajne siedzenie <clears throat> ma ten gościu. Oczywiście w następnym odcinku, jak będziecie chcieli ten fi- film, to z odcinek z tej gry, to oczywiście wam pokażę, jak tu, robić swoje rowery, jak ludzika ubierać, coś takiego. Bo to naprawdę świetna gra młodych wyczynowców, można powiedzieć. Okej. I hops. No i tutaj możemy tak robić. Nie wyszło mi. Ale nie, słuchajcie, to jest świetne. Patrzcie, stoję mie- w miejscu. No nie, no to jest świetne, nie? Albo to. No nie, no, no to jest świetne, nie? Jeszcze ta animacja, czekajcie. Czekajcie, ta animacja jak... Jezu, jak ten człowiek się wygina. No dobra, tym pięknym akcentem jak Willy w grze V trzy D, kończymy odcinek. No i słuchajcie, ja wam jeszcze teraz pokażę yy, ja, jak się ten, ten filmik z konkursem nazywa. Więc do filmiku.